Tak, myślę, że były to bardzo emocjonujące dni, godziny, no, zwłaszcza dzisiaj oczywiście na samej końcówce turnieju, gdzie dużo się działo, były wzloty i upadki, jak to bywa w zawodach sportowych. Oczywiście bardzo, bardzo się cieszę, że udało mi się to wygrać, jeszcze bez dogrywek zwłaszcza. Przeciwnicy oczywiście tutaj byli bardzo silni wszyscy, więc nawet w teorii ci, gdzie grałem na finiszu teoretycznie z trochę słabszymi rywalami, oczywiście było bardzo, bardzo ciężko, co też pokazała, myślę, zwłaszcza ostatnia partia, gdzie dużo się działo i tam chyba nawet przegrywałem w tym momencie. Tak, właśnie też nie dodałem, że oczywiście nie, można powiedzieć, podwójną satysfakcję mi daje wygranie na własnym podwórku, tak, w Polsce. Bardzo się cieszę, że są organizowane te silne i prestiżowe turnieje szachowe w Polsce. No i mam nadzieję, że to dopiero początek, nie będzie kontynuacja i będę miał ja i moi koledzy z kraju sposobność wygrywania na międzynarodowych, ale w Polsce turniejach szachowych. Tak, jest to oczywiście bardzo przyjemne. Cieszę się, że tyle ludzi tutaj było, oglądało. Więc no, ja generalnie musiałem się skupiać na swoich partiach, więc też prawdę mówiąc nie byłem w stanie ocenić, tak, na ile to są ci sami kibice, na ile nowi przyszli, ale bardzo, bardzo mnie to cieszy, że było tyle ludzi i że szachy stają się popularniejsze, bo jest to bardzo fajna gra i no i też zapewne ma to związek z tym, że im więcej kibiców, tym chętniej będzie Polska wybierana na przyszłość. Znaczy no, po dwóch pierwszych partiach na pewno, gdzie grałem z Vishy Anandem i Wesleyem So, z którymi wczoraj przegrałem. Dzisiaj wziąłem rewanż i ich ograłem. No to oczywiście no, dodało mi animuszu, można powiedzieć mnóstwo animuszu. No tym niemniej no, dystans był bardzo długi i też były jakieś tam potknięcia, zwłaszcza partii z Fabianem Caruaną mi szkoda, bo wydawało mi się, że jest pozycja, którą bardzo ciężko przegrać, a stoję stabilnie lepiej, ale niestety coś tam podstawiłem w jednej pozycji. No to samo można powiedzieć o mojej partii drugiej i ostatniej na szczęście przegranej z Antonem Korobowem, gdzie jest to oczywiście, wiadomo, bardzo silny arcymistrz, bardzo, bardzo kreatywny zawodnik, ale no ostatnio miałem bardzo dobrą pasę z nim, chyba 5 partii pod rząd wygrałem na tym Grand Chess Tourze i też na poprzednim, rok temu, więc oczywiście no, na finiszu przegrana bardzo bolesna, tym bardziej, że miałem tam jakieś szanse całkiem niezłe, no ale dwie ostatnie rundy wygrane przeze mnie zdołały przesądzić to, że wygrałem, więc oczywiście jestem z swojej gry zadowolony i no i myślę, że grałem też lepiej, znaczy, że dzisiaj grałem w sumie najlepiej, ale zdecydowanie lepiej w porównaniu do wczoraj, gdzie co jest też trochę budujące, bo wiadomo, że dzisiaj był już końcówka turnieju, więc emocje były nieporównywalnie większe.